Cześć, to ja pan Ziemniak i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mój serwer. Mój własny serwer, tak. Właśnie mój własny serwer, no. A więc no, przejdziemy sobie najpierw do zasad. Jak to zwykły serwer, no. Zasady serwera, nie cheatuj, no macie tutaj zasady. I P serwera w opisie, I D, no i oczywiście hasło też. E, gry, to macie występujące gry na serwerze. Tutaj było mini T N T Run, ale patrzcie, co się stało. Patrzcie, jaka apokalipsa. Może kiedyś na-, nakręcę film z apokalipsy w Minecraft. Tutaj mamy mini sklep, sklep V I P, yy, administracja serwera, warp YouTube. No tutaj macie YouTube, na, nakręć film z naszego serwera, dostajesz darmową rangę, YouTuber lub y, V I P. No. Ta lista warpów. Teraz przejdźmy do parkura. No to będzie właśnie ostatnia nasza rzecz. No przejdźmy. Tutaj mamy parkura. Nie będę tam wam pokazywał kolejnego, jak jest daleki, ale no długi on jest. O kurde! Okej. A więc to było na tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki, dawajcie łapki w górę, no i cześć.